Co zrobisz, jeśli znajdziesz ropę na terenie wcześniej podbitego przez siebie państwa? No jak to co? Stworzyć monstrum, które będzie tę ropę pochłaniać w nieograniczonej ilości. A i przy okazji umożliwi logistykę w ekstremalnym terenie odkrytego złoża. W dzisiejszym odcinku przybliżę historię ówczesnej największej ciężarówki świata. Ówczesnej, czyli z roku 1957. Ale wszystko zaczęło się rok wcześniej, gdy to Francuzy odkryli w rządzonej przez siebie Algierii złoża ropy na Saharze. No i wszystko la fajnie pięknie. Będziemy eksploatować kolonie niczym prawdziwi koloniści ze wszystkiego, z czego się da. A że teraz akurat z ropy, no to super. Tylko super nie była lokalizacja, bo na bezkresnym, piaszczystym pustkowiu normalny trok to tak średnio pojedzie, ale za to kolej nie istnieje też. Poza tym to, co zwykle się sprawdzało, czyli niewolnicy i biczownicy, też tematu w tym przypadku nie ogarną.
Ale nie, to nie są niewolnicy, to wysokiej klasy fachowcy zatrudnieni na umowę o dzieło. I nawet dostają jeść.
A te baty to dla ozdoby.
W takim razie trzeba było stworzyć coś na tyle wielkiego, z na tyle wielkimi kołami, co by się w piasku nie zakopywało. A no i najlepiej zrobić coś z napędem na te wszystkie koła. W ten właśnie sposób, podobno w pełnej tajemnicy, w sumie nie mam pojęcia, po co ta konspiracja, powstał tu bez niespodzianek tytułowy Berliet T100. Zaprezentowano go na salonie samochodowym w Paryżu, czyli zajebiście prestiżowej imprezie. Wywołał tam opad szczęk z powodu wymiarów, a dokładnie 15,3 metra długości, 4,5 metra wysokości i 5 metrów szerokości, masy własnej około 50 ton, ładowności 60 ton i 29-litrowego silnika V12 o mocy 600 koni. Po wszystkim okrzyknięto go największym kamionem na świecie, a potem do roboty.
I nie ma upierdalania się.
Ale zanim do roboty, kilka ciekawostek. Producent pomimo zastosowania wcześniej wspomnianego silnika V12 produkcji amerykańskiej firmy Cummins zdawał sobie sprawę, że nadal jest to pojazd francuski, który może się w każdej chwili spektakularnie to znaczy zepsuć, tym bardziej w takich ciężkich warunkach, w jakich miał pracować. A z racji, że mamy tu do czynienia z czymś wielkim i ciężkim, to holowanie go może być problematyczne, a konkretnie skręcanie i hamowanie, gdy silnik nie działa. I przy okazji kompresor i pompa wspomagania. I na tą ewentualność, a z racji, że jest to francuski pojazd, wręcz pewność, umontowano w nim dodatkowy silnik Panharda, który służył do napędu pompy wspomagania, układu kierowniczego i kompresora właśnie. Koła, które oczywiście dostarczył Michelin, miały 2,2 metra średnicy i każde ważyło około tony. Czajcie to? Jedno koło waży tyle, co cały francuski pojazd osobowy. No w sumie w tamtych czasach to tyle co dwa auta. Ze względu, że do kabiny było wysoko, to trzeba było zastosować drabinę do wsiadania. Coś wam to przypomina? A sama zaś kabina mogła pomieścić 5 ludzi. Czajcie to? 5 ludzi w blaszanej puszce rozgrzanej do 100 stopni.
Tu śmierdzi moczem i starymi ludźmi.
Przestań, Fryderyku.
No ale przynajmniej była w niej specjalna wentylacja z systemem przeciwpyłowym, dzięki której kierowca nie wyglądał jak operator bizona.
Ogólnie nie była to też masowa produkcja, bo wyprodukowano tylko 4 egzemplarze, z czego dwa pierwsze były niemal bliźniacze. Były to konstrukcje z napędem 6x6 pracujące na Saharze właśnie. Pierwsza miała zabudowę burtową, druga typu otwartej platformy. Trzecia to wywrotka z napędem 6x4 pracująca w kopalni uranu we Francji, natomiast bardzo ciekawy był czwarty egzemplarz. Ponieważ jakiś ówczesny miłośnik swapów silnikowych wpadł na pomysł, żeby dać do niego 1000-konny silnik od helikoptera. Podobno osiągi miał oczywiście wspaniałe, jak to bywa przy tego typu szalonych swapach, miał jednak malutką niedogodność. Spalanie. W sumie nie był to jakiś wielki problem, ponieważ był to model pokazowy prezentowany w Stanach Zjednoczonych, a tam nikt wtedy się nie przejmował jakimś tam zużyciem paliwa. A firma Berliet miała nadzieję, że złapie klientów w hamburgeryce i pewnie by znalazła, gdyby pozostał tam amerykański silnik jak we wcześniejszych modelach. Czwarty egzemplarz ponadto był ciągnikiem stworzonym do targania 190-tonowych zestawów i miał trochę nieamerykańską kabinę bez ryja, ale w tamtych czasach to nie było aż takie dziwne. Do dziś przetrwały tylko dwa egzemplarze. Trzeci egzemplarz, czyli wywrotka, poszedł na żyletki w 1978 roku, prawdopodobnie jak został zajeżdżony jak Mojżesza sandały w kopalni uranu. Czwarty, czyli ciągnik, podobnie jak trzeci, skończył albo w hucie, albo jako rezerwuar części zamiennych, do końca nie wiadomo. Ciekawsza była za to historia pierwszego i drugiego egzemplarza. Po tym jak Algierczycy wykopali kolonialistów w 1962 roku ze swojego kraju, pierwsze dwa kamiony nadal pozostawały u nich. W 1981 roku Francuzi stwierdzili, że może już z Algierczykami znowu się lubimy i może nam te Berliety oddadzą. No ale chyba aż tak bardzo się jednak nie lubili, bo dostali tylko jedną sztukę. Jednak okazało się, że ta sztuka nawet nadaje się do jazdy, pomijając jedną małą niedogodność, że opony wyglądały, jakby je dopiero co ktoś ściągnął z krajówkowego zestawu typu Premiumka Euro 3 ze starą wieltonką. Na szczęście firma Michelin nadal była w stanie odpowiednie ogumienie wykonać i kolos o własnych siłach przejechał z Algierii do tunezyjskiego wybrzeża, a docelowo dotarł w okolice Lyonu we Francji, gdzie jest częścią kolekcji Berliet Foundation, czyli jednej z większej, o ile nie największej kolekcji pojazdów tego typu. Oczywiście został w pełni odrestaurowany i w tej chwili jest jedną z wizytówek owej kolekcji. Ten, który pozostał w Afryce, robi w tym momencie zapomnik, czy tam wrost. Znajduje się dokładnie w mieście z niewymawialną nazwą, a konkretnie tutaj. Pomimo średnio udanego projektu T100, głównie za sprawą de Gaulle'a, który przyznał Algierczykom niepodległość i zainteresowanie Francuzów polami naftowymi spadło, to wiedza, jak i pewne rozwiązania techniczne zostały później użyte w mniejszych modelach Berlieta. Ogólnie firma Berliet jako taka nie przetrwała do dziś. Najpierw stała się częścią Citroena, a następnie Renault Trucks, które dziś należy do Volvo Trucks. Ot taka moda na korporacyjny sukces. Niestety marka ta została niemal całkowicie zapomniana. Powiedziałem niemal, ponieważ jakiś czas temu Renault zaprezentowało limitowaną edycję gamy T na 125-lecie powstania marki Berliet. Co ciekawe, nie zrobili tego na bazie nowego egzemplarza, a na bazie używanego, lecz odnowionego z przyfabrycznego warsztatu Renault Trucks. W ten sposób marka chce promować sprzedaż tego typu ciężarówek. Szkoda, że z Berlieta tylko tyle zostało, bo mógłby być odpowiednikiem dzisiejszego Caterpillara albo Biełaza, który akurat przez kartoflanego dyktatora przestał się liczyć w cywilizowanym świecie na dzień dzisiejszy, No a wiadomo, mniej konkurencji, no to trochę lepiej, nie? No ale bynajmniej nie dla konsumentów. No i to już wszystko w dzisiejszym odcinku. No i standardowa prośba, nie klikajcie tych łapek w górę, ani tych subskrypcji, bo już tyle żeście naklikali, że ja nie wiem, co z tym zrobić.